Dzień dobry Państwu. Sylwester zaproponuje Państwu w tej chwili trzy ciepłe zakąski, takie miniaturowe, które można szybciutko zrobić i goście będą zachwyceni. Do tego potrzebujemy, proszę Państwa, boczek wędzony i śliweczkę naszą polską, najlepiej śliwki wędzone, ewentualnie kalifornijska suszona. Jak również zrobimy tiftele. Do tego potrzebujemy mięso mielone, dokładnie mięso mielone, jakie Państwo używają, mogą być drobiowe, mogą być z mięsa mieszanego, mięsa wieprzowego. Ja będę używał mięso wieprzowe. Jak również potrzebujemy kurczaka i z kurczaka i z papryczki zrobimy szaszłyki małe, nadziawane na wykałaczkę. Razem wszystko później upieczemy, ewentualnie można to usmażyć na patelni z większą ilością tłuszczu. Zaczniemy od śliweczki w boczku. Potrzebujemy do tego wykałaczki i bardzo proszę, tu mamy gotowe plastry boczku wędzonego, śliweczka, wykałaczką sobie, prawda, tutaj pomagamy i zwijamy piękny rulon, nadziewamy wykałaczką, bardzo proszę, i tu już mamy gotowy produkt do smażenia. I tak szybciutko sobie pozwolimy to wykonać. Bierzemy tutaj sobie, prawda, pomocniczy sprzęt i mamy, proszę Państwa, 4 śliweczki już przygotowane. Bardzo proszę, piękny polski boczek. Tylko ten boczek musi być, proszę Państwa, taki polski, typowo surowy, a nie jakiś tam gotowane inne historie, bo to wtedy ta śliwka nie ma odpowiedniego smaku. Jeżeli chodzi o tiftele, potrzebujemy mięso mielone. Tutaj mamy mięso już doprawione. Ja doprawiam dużą ilością czosnku, majranku, sól, pieprz, odrobina zimnej wody. Wtedy i dobrze, dokładnie mieszam. Wtedy to mięso jest po usmażeniu bardziej delikatne. Woda po prostu wspomaga to mięso, tak jak i do hamburgerów podajemy troszeczkę wody, ona wtedy jest, mięso wypuszcza klej i się ładnie nam klei, robimy kuleczki. Potrzebujemy również odrobinę wody lub wody z olejem lub czystego oleju do formowania kulek. Odrobinę moczymy rączki, nabieramy odpowiednią ilość mięsa i po prostu tocząc w ręku tworzymy odpowiednie kuleczki odpowiedniej wielkości, żeby wszystkie były mniej więcej jednakowe, równiutkie kuleczki. Również zrobimy tych kuleczek 4-5, żeby tylko tutaj zademonstrować, jak to pięknie wygląda.
Nie mówię już o smaku, jak wspaniale smakuje, proszę Państwa, więc dlatego tutaj szybciutko wykonamy 5 tifteli. Bardzo proszę. Już mamy 4, piąty pięknie uformowany. Proszę uprzejmie, mamy 5 kuleczek. Odkładamy mięsko i teraz będziemy tworzyli szaszłyki z kurczaczka. Oczyszczoną pierś z kurczaka, ewentualnie z indyka, bardzo proszę. Kroimy na cienkie pasy. Proszę bardzo, o tak, na takie, no tak jak robili małe, małe szaszłyczki. To nam wystarczy. Do tego my użyjemy papryki żółtej, czerwonej. Kroimy małą kosteczkę. Możemy użyć również morele suszone, czy zrobić szaszłyka hawajskiego na słodko z ananasem, z owocami. To już zależy od Państwa inwencji i od tego, co posiadamy w domowej spiżarni. Kroimy małe kawałeczki. Bardzo proszę. Doprawiamy je odpowiednio. Sól, pieprz i taką kompozycją nadziewamy po prostu. Jest to prosta sprawa, tak jak robiliśmy małe koreczki w pierwszym odcinku, tak tu nadziewamy mięsko, przekładając papryczką. Proszę Państwa, tak wyglądają mniej więcej szaszłyczki. Tak jak mówię, tu jest kompozycja jest dowolna. Proszę uprzejmie, nadziewamy sobie mięsko papryczką. Proszę, kurczaczek, możemy go kończyć kurczaczkiem, możemy zaczynać kurczaczkiem. To w zależności od długości wykałaczki, jaką my będziemy używali. Możemy te szaszłyczki zrobić dłuższe, krótsze. To już po prostu jak będziemy mieli w domu odpowiedni sprzęt. Ale to jest bardzo proste do wykonania, a sympatycznie wygląda i będą Państwo zachwyceni, jeżeli chodzi o zrobienie, a już goście będą również zadowoleni. Bardzo proszę, tu już kończymy. Mam tutaj dwie papryczki czerwone. Możemy zrobić. Proszę bardzo, usuwamy resztki, które są nam niepotrzebne. Proszę Państwa, i tak mamy przygotowane mięska. Smażymy na patelni w dużej ilości tłuszczu.
Proszę Państwa, i tu już mamy usmażone produkty, te, które wcześniej przygotowywaliśmy. Zaczniemy, proszę Państwa, od śliweczki. W tłuszczyku wykładamy, prawda, gorące śliweczki na pół miseczek. Proszę Państwa, szaszłyczki, bardzo proszę, kurczaczek i papryczka pięknie usmażone. Proszę Państwa, to wszystko wspaniale będzie wyglądało. Bierzemy teraz tiftela. Proszę uprzejmie. Wszystko na pół miseczku. I tak gotowy półmiseczek wędruje do gości. Bardzo proszę. Trzy szybkie, proste zakąski w wykonaniu, gotowe do spożycia.